Dzień dobry Państwu. Już niedługo rozpoczynamy drugi weekend wyścigowy w Sopocie, a dokładnie trzeci dzień tego krótkiego, ale bardzo interesującego programu w tym nadmorskim kurorcie. No i my oczywiście przychodzimy z pomocą w podcaście wyścigowym, spróbujemy pomóc we wskazywaniu faworytów, zwycięzców gonitw. W zeszłym tygodniu poszło nam całkiem nieźle z Krzyśkiem. Miejmy nadzieję, że podtrzymamy tę dobrą passę. Rozpoczynamy w sobotę 20 lipca. W planie jest 7 gonitw. Każda gonitwa ma swojego patrona. Do tego przyzwyczailiśmy się w Sopocie, do swojego patrona, swojego sponsora. Mam nadzieję, że nie będę zapominał w trakcie o czytaniu, o wymienianiu tych sponsorów, no bo jest to bardzo taka zacna inicjatywa, wspieranie wyścigów konnych. No a jeżeli bym to zrobił, no to najmocniej przepraszam, natomiast dołożę wszelkich starań, aby tak się nie stało. Z Państwem się przywitałem. Krzysiek, witaj i przechodzimy do omawiania pierwszej gonitwy.
Witam, dzień dobry Państwu.
Pierwszy wyścig w sobotni to jest gonitwa o Puchar AMG Motors autoryzowanego dealera SsangYong. Ten wyścig rozpocznie się o 15:30. Jest to gonitwa międzynarodowa dla 3- i 4-letnich kłusaków francuskich. Dystans 2000 metrów. No i po tym, co się działo w ubiegłym tygodniu, mam tutaj swojego mocnego faworyta, jest nim Kibela Dudorat. Nie dlatego, żeby ta klacz była tak wyraźnie lepsza od całego rocznika, ale wygrała przed tygodniem, pokonała dzisiejszych rywali, no a do tego te konie trenowane i powożone, no nie tylko przez Władysława Pandela powożone, no bo w zeszłym tygodniu Jezero wygrał powożony przez Wasyla Finczuka, no ale Kibela akurat pod Władysławem Pandelem również zwyciężyła, więc Kibela będzie moją faworytką. Drugim wyborem Kadabra Heuveland, no i liczę na poprawę u Kailona i Kiberiona Darżon. Widać, że te konie mają jeszcze pewne rezerwy, zwłaszcza Kiberion widać było ze sporym brzuszkiem, no ale tak powoli się rozkręcał, więc myślę, że te konie mogą poprawić. Natomiast faworytem gonitwy dla mnie jedynka Kibla Dudorat. Oczywiście i najgroźniejsza rywalka to Kadabra Heuveland z czwórką. No trzeba się liczyć też z Kiwalem, który pobiegnie z dwójką, no ale ten koń w ostatnich startach galopował praktycznie zawsze, no i to przekładało się na nieco gorsze wyniki niż we wcześniejszej fazie sezonu.
Tak, standardowa grupa, tutaj rywalizuje tych czteroletnich koni, nie ma ich za wiele, więc ciągle mamy wyścigi w podobnym gronie. Jak widzimy, to różnie się układało. Kibella 2 zwycięstwa, 3 zwycięstwa Kejwala i 2 zwycięstwa Kadabry, więc nam się troszkę mieszają, ale zgadzam się z tobą, że po tym zeszłym tygodniu wydaje się, że Kibella jest zdecydowaną faworytką. Kadabra przebiegła dobrze. Jedyne, co może lekko mnie zaskoczyło, to to, że nie była w stanie oddać takiego finiszu, jak to wcześniej wyglądało w Warszawie, natomiast myślę, że to kwestia tego, że w mocnym dość tempie są rozgrywane wyścigi w Sopocie, więc dla mnie też faworytką Kibella, natomiast no jej rywalami konie ze stajni Unihorse.
Druga gonitwa o Puchar Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Wyścig dla koni czystej krwi arabskiej na dystansie 2000 metrów. No i tutaj większość koni jest zapisanych przez Petro Nakonecznego i przez parę państwa Kryszyłowiczów, pana Wiesława i panią Małgorzatę. No, takim jedynym rodzynkiem jest Prawda ze stajni Wiaczesława Szymczuka. Ta klacz debiutuje, więc trudno ocenić jej możliwości. Ja z tej ośmiokonnej stawki wybrałem sobie dwa konie właśnie ze stajni Kryszyłowiczów. Ta stajnia w bardzo dobrej formie, zwycięstwa w ubiegły weekend, między innymi Pagani z dobrej strony się pokazała, no ale też w wyścigach dla koni arabskich dobre wyniki, więc dla mnie Donatello pod Małgorzatą Kryszyłowicz z numerem 8. Koń, który dwukrotnie był czwarty, ostatnio drugie miejsce za Diaforą, radził sobie naprawdę nieźle, ale dołożę też z trójką El Marinere, klacz, na której jeździła ostatnio Wiktoria Szebysty, Amazonka, no jednak z mniejszym doświadczeniem niż Erbol Zamudin, będący w świetnej formie Erbol Zamudin, który pojedzie na niej tym razem w Sopocie, więc myślę, że El Marinera może mocno poprawić. Podsumowując, dla mnie trójka i ósemka.
Tak, wyścig, w którym mają przewagę te konie ze stajni Wiesława Kryszyłowicza, znaczy Wiesława Kryszyłowicza, Małgorzaty Kryszyłowicz, ponieważ startowały, już mają sporo doświadczenia na swoim koncie, po 3 starty to jest naprawdę sporo i wyglądało to dobrze, więc zgadzam się z tobą, że na te konie trzeba zwrócić uwagę w pierwszej kolejności, natomiast ja jestem bardzo ciekaw też występu koni ze stajni Petro Nakoniecznego, bo one pokazały się nieźle ostatnio w Sopocie, więc myślę, że dosiadana przez niego Otella, a zwłaszcza chyba Ashton prywatnej hodowli, to są konie, które tutaj mogą spróbować sprawić niespodziankę. Zobaczymy, czy to wystarczy, bo jednak mają spory minus w postaci braku doświadczenia wobec dwójki wspomnianych przez nas rywali, a więc Donatello El Marinera. Gdybym miał dokładać trzeciego konia, to wskazałbym Ashtona.
W gonitwie trzeciej zobaczymy panie, czyli kolejna odsłona Women Power Series. To już piąty wyścig z tego cyklu w tym sezonie. Przypomnijmy, wszystko rozpoczęło się w Warszawie, potem był wyścig we Wrocławiu, znowu Warszawa, no i teraz do Sopotu również zawitał ten popularny cykl. No i będzie miał oczywiście, ta gonitwa będzie miała swojego sponsora. Jest to gonitwa o puchar firmy Motorcycle 3 City. Wyścig dla koni trzyletnich czwartej grupy, dystans 2000 metrów. Wycofana zostanie Inwencja, która zwyciężyła przed tygodniem, nie spełnia warunków tej gonitwy. Natomiast no, pozostało jeszcze 6 koni w zapisie. Zobaczymy, czy pobiegnie Newę z siódemką. Jeżeli pobiegnie, no to będę ten klacz liczył, no ale przed tygodniem była wycofana, więc zobaczymy, jak to będzie. Natomiast takim koniem, którego bardzo mocno liczę, to jest czwórka Toujours Plus Vite, koń, który rozpoczął karierę w tym sezonie, no i ten ogier tak z każdym startem radził sobie lepiej. Ten ostatni występ, gdzie zajął czwarte miejsce z niewielką stratą do Blushing Meadows, Sayonary i Asgarda, naprawdę takich solidnych koni, no, daje duże nadzieje, że w tym wyścigu będzie się liczył w walce o wygraną. No, dla mnie będzie faworytem, nawet jakby tutaj Newę wystartowała, to myślę, że ten koń jest w bardzo dobrej takiej tendencji wzrostowej z formą i powinien się tutaj liczyć.
Ja tutaj ze względu na to, że Daria Pancioch jest niezwykle skuteczna w rywalizacji w Women Power Series, wydaje mi się, że Neve tutaj ma duże szanse na zwycięstwo, ale zgadzam się zdecydowanie, bo tutaj Karolina Kamińska na Toujours Plus Vite również może postawić twarde warunki, więc zgadzam się, że tutaj mamy taką dwójkę faworytów, którzy się wyróżniają, którzy powinni walczyć o zwycięstwo. Ja lekko wskazuję mimo wszystko na Newę, ale będzie sprawa między tą dwójką chyba otwarta.
Czwarty wyścig to gonitwa o puchar firmy Zeger. Wyścig dla czteroletnich i starszych koni arabskich czystej krwi, hodowli polskiej. Dystans 2000 metrów. Zostało zapisanych tutaj 8 koni. No i ja z tej ósemki wybrałem dwóch takich weteranów. Pierwszy to z jedynką Celebryk, koń, który w ostatnich startach znowu pokazuje się z tej lepszej strony, więc myślę, że będzie się tutaj liczył w rozgrywce. A drugi z tych koni to jest biegnący z piątką Hamal. Ten koń jeszcze w tym roku nie jest w najwyższej formie, no ale w ubiegłym sezonie pokazał, że potrafi walczyć z konkurentami zdecydowanie mocniejszymi niż spotka się w najbliższą sobotę w Sopocie. To też dało mu taką przepustkę do startu w ubiegłorocznej nagrodzie porównawczej. Wcześniej jedno zwycięstwo, dwa drugie miejsca i kilka płatnych, wysokich lokat w mocnych stawkach. Także bardzo udany sezon 2023 dla Hamala. W tym roku myślę, że jeszcze jest na takim pasie startowym, jeszcze nie wystartował, ale gdy ruszy z formą, to będzie bardzo dobrze.
Tak, dla mnie faworytem dość wyraźnym jest Hamal w tym wyścigu. Dodajmy, że te gonitwy dla koni polskiej hodowli, dla starszych koni ostatnio, no wielka niespodzianka tam miała miejsce, to wtedy właśnie biegał Celebryk w Warszawie, wygrała Cechini przed Emardem, tam to były jakieś niesamowite wybuchy, więc no, trzeba uważać trochę na te wyścigi, natomiast no, dla mnie dość wyraźnym faworytem jest Hamal i w drugiej kolejności też uważam, że Celebryk, no nie pozostawiasz mi wyboru, a po raz kolejny się z tobą zgodzić.
Kolejny wyścig to gonitwa piąta o Puchar Prezesa Totalizatora Sportowego. Wyścig dla czteroletnich i starszych koni trzeciej grupy na dystansie 1600 metrów. No i w tej stawce mamy takie dwa konie zdecydowanie wyróżniające się możliwościami. To jest dwójką Akurat i z piątką El Corazone. Teoretycznie te dwa konie powinny rozgrywać między sobą wyścig, no ale warto zwrócić uwagę, że przed tygodniem Akurat przegrał właśnie w Sopocie ze startującym tutaj Saif Shaddad.
Nie, to było we Wrocławiu pod koniec czerwca.
Przepraszam, to było we Wrocławiu, tak. W ostatnim starcie akurat przegrał ze Saifem Shadatem. Tam oczywiście były bardzo duże różnice w wagach, no ale tu też te 5 kg jest na korzyść Saif Shadada. Zobaczymy, jak uda się ten rewanż w Sopocie akurata. Natomiast jeżeli chodzi o możliwości, tak jak wspomniałem, dwójka i piątka akurat z El Corazon. Jeżeli chodzi o formę, no to Saif Shaddad ostatnio regularnie punktuje, cały czas wysoko. No i w Sopocie, i właśnie ten wyścig, w którym pokonał Akurata, to był Wrocław, natomiast w Sopocie już też pokazał się z dobrej strony. Na dzisiejszym dystansie walczył z Battle On, ostatecznie przegrał, zajął drugie miejsce, no ale pokazał się naprawdę z dobrej strony.
No cóż, El Corazon w ubiegłym sezonie pojechał do Sopotu, wygrał wyścig. Myślę, że tym razem, zwłaszcza na takim swoim chyba koronnym dystansie 1600 metrów, również będzie trudny do pokonania, więc kolejna dobra szansa przed Karoliną Kamińską i myślę, że El Corazon tutaj jest pierwszym wyborem. Natomiast drugim wyborem dla mnie po takiej głębszej analizie jednak jest Saif Shaddad, który jest w dobrej formie, który bardzo dobrze czuje się na hipodromie w Sopocie, poniesie korzystną wagę, no i zobaczymy. Aczkolwiek to, co podkreślałeś, no tym razem różnica w wagach jest zdecydowanie mniejsza niż we Wrocławiu, bo wtedy było 10 kg, teraz jest 5, więc no, teoretycznie wydaje się, że to na korzyść Akurata, ja jednak wybieram kolejność 5-1.
Gonitwa o puchar firmy Biotanik to jest nasz wyścig szósty sobotni, sprint na 1200 metrów dla czteroletnich i starszych koni, wyłącznie czwartej grupy. No i tutaj jest jeden koń, który się wyróżnia w tej stawce, to jest biegnący z siódmą Winchester. Koń, który prezentuje równą formę, ale coś niełatwo mu jest wygrywać, bo mimo tej takiej solidnej formy w ubiegłym roku nie wygrał gonitwy, w tym roku też dwukrotnie drugi, raz czwarty, więc wydaje się, że Winchester jest tutaj no, trochę takim umiarkowanym faworytem w siodle Dastan Sabatbekow. No i zobaczymy, czy uda mu się przeciwstawić takiej trójce ze stajni Tomasza Pastuszki, trójce koni, które prezentują się nieźle w Sopocie, no, pokazały zbliżoną formę, można powiedzieć, bo te odległości między nimi nie były duże. To jest biegnąca z jedynką Mujur, z czwórką Antar bin Shaddad i z piątką Quick Flink. No i tak jak mówię, ta trójka wydaje się taka dość wyrównana, natomiast lekkim faworytem Winchester, no i zobaczymy, czy ten solidny ogier w końcu po dłuższym czasie odniesie zwycięstwo.
Pierwsze w karierze, bo ten koń nie odniósł zwycięstwa.
Pierwsze w karierze, tak.
Moim zdaniem to koń o dość przeciętnych możliwościach, natomiast biegający na solidnym poziomie w tych najniższych grupach, lubiący krótkie dystanse i myślę, że to rzeczywiście jest moment, w którym wreszcie będzie można cieszyć się z jego pierwszej wygranej, więc Winchester jest faworytem. Natomiast według mnie sprawa drugiego miejsca jest otwarta, ale tylko pomiędzy dwójką, to jest Yujuri, Antar bin Shaddad. Gdybym miał wybierać jednego konia, to chociaż Yujur tydzień temu zaprezentowała się lepiej, to wydaje mi się, że Antar bin Shaddad jest koniem, który ma większe rezerwy na ten moment, Yujur ma swoje lata i wybrałbym czwórkę. Natomiast realnie rzecz biorąc Winchester jest pierwszym faworytem, natomiast jedynka Yujur i Antar bin Shaddad z czwórką powinny walczyć o miejsce drugie.
Dzień zamkniemy gonitwą o Puchar Przewodniczącej Rady Miasta Sopotu, czyli Sopockim Maratonem dla Kusaków. Tradycyjnie można powiedzieć już najdłuższy wyścig meetingu, 3000 metrów. No i jest to handicap. Konie startują z różnych dystansów. Handicap dla kusaków właśnie na tym polega, że startują z różnych dystansów. No i w pierwszym rzędzie znalazły się Galofon Jezero i Joy Dabome. Dwójka koni trenera Władysława Pandela w bardzo dobrej formie, mówię o Jezero i Joy Dabome. Natomiast jest tutaj fenomenalna klacz Furnika, ona wystartuje aż 60 metrów za nimi. Zobaczymy, jakie to będzie miało przełożenie na wynik.
No bo na tak długim dystansie, na tym specyficznym torze trzeba wykazać się cierpliwością, trzeba oszczędzić siły konia w dystansie, no i potem na finiszu, jeżeli rzeczywiście te siły będą, no to Furnika wiemy, że obecnie jest, można już powiedzieć, nie do ogrania, ponieważ przed tygodniem ograła wielkiego Factoriela, konia roku 2023-2022, no i w tym roku może być ta zmiana warty. Zobaczymy, czy tutaj Furnika poradzi sobie z długim dystansem, z handicapem i naprawdę z taką solidną stawką. Jeżeli nie Furnika, no to myślę, że właśnie te dwa konie trenera Władysława Pandela, które wymieniłem na początku, ze względu na warunki gonitwy mają szansę. Myślę, że też takim stejerem jest biegnący z piątką Igo de Bois. Ten koń ma tylko 20 metrów straty, więc 40 metrów za Furniką, 20 metrów za Jezero i Joy Dabome. No to więc to są takie konie, które mogą tutaj sprawić problemy faworytce właśnie ze względu na te nietypowe warunki gonitwy. Podsumowując jednak faworytką Furnika, no bo jeżeli nie ona, to trzeba by wymieniać tutaj kilka imion.
No cóż, myślę, że pierwszym zaskoczeniem jest to, że brakuje na starcie Factoriela, zwycięzcy sprzed roku, konia, który wydaje się, że na tych długich dystansach czuje się znakomicie. No i w tej sytuacji zdecydowanym numerem 1 jest rzeczywiście Furnika. No ale musimy brać pod uwagę te warunki nietypowe tej gonitwy, długi dystans, no i ten handicap. Ja pamiętam, że Furnika w zeszłym roku miała koszmarny ten start w maratonie, chyba trzykrotnie galopowała, ostatecznie zakończyło się na dyskwalifikacji, ale wówczas nie powodziła nią Jessica Michalczewska, z którą w przeciągu całej kariery zdecydowanie najlepiej współpracuje, więc zgadzam się, że faworytką jest Furnika mimo straty na starcie, bo jest w kapitalnej dyspozycji. Natomiast ja uważam, że numerem 2 i to zdecydowanie i koniem, który może spróbować wykorzystać warunki w tym handicapie, de Bois, to koń, który ten sezon może nie miał tego początku rewelacyjnego, ale tydzień temu potwierdził, że w Sopocie czuje się znakomicie, był trzeci za Furniką. Tutaj ma 40 metrów przewagi na starcie, lubi długi dystans, w zeszłym roku był drugi, więc ja myślę, że to jest zdecydowany numer 2 dla mnie wskazanie na ósemkę Furnikę i Hugo de Bois z numerem 5.
I to już wszystkie gonitwy, które organizator przygotował dla nas w sobotę 20 lipca na torze w Sopocie. Przypomnę, że pierwszy wyścig rusza o 15:30. W programie jest 7 gonitw, ostatnia gonitwa o 19:00. Serdecznie Państwa zapraszam na tor, no i oczywiście również do śledzenia naszej transmisji na EQUI TV. Dziękuję bardzo.